Ewangelia Mateusza, rozdział 2, wersety od 13 po 18. Ucieczka do Egiptu. A gdy oni odeszli, oto anioł pański ukazał się we śnie Józefowi i rzekł: Wstań, weź dziecię oraz matkę jego i uchodź do Egiptu, a bądź tam, dopóki ci nie powiem, albowiem Herod będzie poszukiwał dziecięcia, aby je zgładzić. Wstał więc i wziął dziecię oraz matkę jego w nocy i udał się do Egiptu. I przebywał tam aż do śmierci Heroda, aby się spełniło, co powiedział Pan przez proroka mówiącego Ozeasza: Z Egiptu wezwałem syna mego. Wtedy Herod, widząc, że mędrcy go zawiedli, rozgniewał się bardzo. Wydał rozkaz, aby pozabijać wszystkie dzieci w Betlejemie i w całej jego okolicy, od 2 lat i młodsze, według czasu, o którym się dokładnie dowiedział od mędrców. Wówczas spełniło się, co powiedziano przez Jeremiasza proroka mówiącego: Słyszano głos w Rama, płacz i żałosną skargę. Rachel opłakuje dzieci swoje i nie daje się pocieszyć, bo ich nie ma. Król Herod, widząc, że mędrcy go zawiedli, rozgniewał się i wydał rozkaz, brutalny rozkaz, aby pozabijać wszystkie małe dzieci. To brutalny król, nie bojący się niczego ani nikogo, nie mający względu na nikogo, także nie wahał się wydać rozkazu, aby pozabijać małe, niewinne dzieci. Liczyła się tylko dla niego władza i to, aby on był królem aż do śmierci. Okrutny to był król i bezwzględny. Mateusz, kontynuując dalej swoją Ewangelię, cały czas nam wskazuje, że Jezus Chrystus jest tym Chrystusem. Cytuję nam tutaj Ozeasza, 11 rozdział, pierwszy werset, w którym czytamy: Z Egiptu wezwałem syna mego. Potem cytuję nam Księgę Jeremiasza, 31 rozdział i werset 15. Tak mówi Pan, słuchaj, w Ramie słychać narzekanie i gorzki płacz. Rachel opłakuje swoje dzieci, nie daje się pocieszyć po swoich dzieciach, bo ich nie ma. Mateusz doskonale zna Słowo Boże i jego Ewangelia, cała Ewangelia jest wskazaniem na Mesjasza, tego właściwego. Zachęcam was, moi drodzy, abyście, czytając Słowo Boże, sprawdzali, jak wypełniają się proroctwa zapowiedziane w Starym Przymierzu A spełniają się one w Nowym Przymierzu w postaci Mesjasza Jezusa Chrystusa.